Cześć, witam serdecznie w czterdziestym odcinku mojej serii z polskimi singlami i epkami. Bohaterem tego odcinka są absolutni klasycy polskiego big beatu, grupa Czerwone Gitary. Jeżeli chodzi o Czerwone Gitary, udało mi się póki co zebrać tylko cztery epki tego zespołu, przy czym jedna z nich jest w innej okładce, natomiast w środku jest czwórka, natomiast okładka jest od singla. Od singla z utworami Anna Maria i Wróćmy na jeziora. Tak ona wygląda. Numer katalogowy S P sto sześćdziesiąt cztery. Tutaj mamy zdjęcie Czerwonych Gitar z Sopotu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Prawdopodobnie wtedy ten utwór został zaprezentowany. Natomiast w środku mamy wydanie prostego Pronitu, czyli lata siedemdziesiąte. Numer katalogowy tej czwórki to N trzysta dziewięćdziesiąt osiem i płytka zawiera takie utwory: Dziewczyna z moich snów, Jesienny dzień, Mówisz, że kochasz mnie jak nikt i Hosa Dyna, krakowska melodia ludowa. Jeżeli jest tutaj Mówisz, że kochasz mnie jak nikt, to jest to epka na pewno z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego, dlatego że ten utwór Mówisz, że kochasz mnie jak nikt znalazł się na pierwszej płycie Czerwonych Gitar zatytułowanej To właśnie my. Kolejna epka od Czerwonych Gitar, którą posiadam, to kolejna epeczka z okładką zachowana w bardzo ładnym stanie. Czerwone Gitary, śpiewa Seweryn Krajewski. Utwory Wolny Wieczór, Jak mi się podobasz, Nad morzem i Jak wędrowne ptaki. Proszę bardzo, tutaj tył, tutaj przód okładki, natomiast wydanie prosty Pronit. Proszę bardzo. Ciekawostka, że tutaj już śpiewał Seweryn Krajewski, skoro współkompozytorem był Krzysztof Klenczon. No cóż. Następna rzecz, e, ciekawa sprawa. Czerwone Gitary śpiewają kolendy. I tutaj mamy dwie kolendy, Mizerna Cicha i Dzisiaj w Betlejem oraz Mości Gospodarzu i Dzień Jeden w Roku. Piosenka świąteczna Czerwonych Gitar, kultowy numer. Oryginalna okładka i w środku, moi drodzy, sama płytka opatrzona numerem N czterysta dziewięćdziesiąt, wydanie Muza, Polskie Nagrania. I czwarta epka, którą posiadam, to już jest dość rzadki temat, N sześćset dziewięćdziesiąt cztery, gdzie Czerwone Gitary próbowały grać progresywnie. Tutaj mamy świetny utwór Pejzaż Miasta, Anna M. i Droga, którą idę.
Rzeczywiście ten pejzaż miasta to e, wspaniały utwór e, zajmujący całą pierwszą stronę tej epki. Proszę bardzo, tak ona wygląda. I e, rzeczywiście Czerwone Gitary grają tutaj zupełnie inaczej od tego, do czego nas przyzwyczaiły.